Biblia mówi nam, że pewnego dnia wszystkie państwa zjednoczą się i powstanie jeden globalny rząd. I gdy tylko utworzą ten światowy rząd, przekażą całą władzę jednemu człowiekowi, który będzie głową tego rządu, i tą osobę Biblia nazywa antychrystem. Zanim zaczniemy, pokażę wam, gdzie w Biblii pojawia się termin antychryst. Biblia mówi, że pewnego dnia przyjdzie taka osoba zwana antychrystem i zanim Jezus powróci, pojawi się podróbka, fałszywy Chrystus, nazwie siebie Mesjaszem, ale tak naprawdę będzie oszustem. Dlaczego Biblia nazywa go antychrystem? Ponieważ człowiek ten będzie twierdził, że jest Chrystusem. Kiedy pojawi się w czasie ucisku, powie, że jest Jezusem i zostanie przyjęty jako Mesjasz. Słowo Chrystus oznacza Mesjasza. Mesjasz jest to inny termin odnoszący się do Chrystusa. Mesjasz i Chrystus to zamienne słowa. Żydzi wciąż oczekują Mesjasza, ponieważ nie uwierzyli w Jezusa. Biblia mówi, że przyjmą Antychrysta jako swojego Mesjasza. Muzułmanie oczekują na przyjście i objawienie się kolejnego proroka, który będzie większy nawet od Mahometa.
O Boże, przyśpiesz nadejście imama Mahdiego, daj mu zwycięstwo i zdrowie.
O God, hasten the arrival of Imam al-Mahdi and grant him good health and victory, and make
Buddyści oczekują nadejścia piątego Buddy, wyznawcy Dalajlamy w Tybecie. Oni wierzą, że duch Dalajlamy wciela się w kolejne osoby. Oni uwierzą, że Antychryst to nowe wcielenie Dalajlamy. Muzułmanie ujrzą w nim kolejnego proroka, imama Mahdiego. Chrześcijanie zobaczą w nim powtórne przyjście Jezusa. Żydzi uznają go za Mesjasza. Wszystkie te wielkie religie zostaną przez niego zjednoczone. Ogłosi się go Bogiem wcielonym i wszystkie narody świata, wszystkie ludy świata będą go czcić. W zasadzie każda religia przyjmie go jako swojego Mesjasza. Jednak Biblia mówi, że ci, którzy zostali zbawieni, nie zostaną przez niego oszukani, ale reszta świata będzie go czcić i wierzyć w niego, ponieważ będzie on dokonywał cudów. A zatem widzimy, że człowiek ten stanie na czele światowego rządu, a także zjednoczy wszystkie religie i nazwie siebie Bogiem. Nie powiem wam, czy ten człowiek już się narodził, ani kiedy się ujawni, ale myślę, że będzie to dla was pomocne w rozpoznaniu chwili, w której rozpocznie swoje działanie. Dziękuję.
Such is the way of the world, you can never know.